Siemanko, to znowu ja, Maklowicz, hodowla do... Hodowla lodu, dzień trzeci. Cień mi wszystko zasłania. Mój lód tak naprawdę umarł. Ale go wskrzesiłem. Tu solidna płyta. Prawie cała woda zamarzła. A tu cienkie trochę. Zimna woda. Dobra. Plan jest taki. Słońce świeci stamtąd w tą stronę i atakuje mój lód, który się rozmna... rozmnaża, rozmraża. Więc trzeba go chronić przed światłem. Ale zależy jak. Nie mam tu nic na razie, żeby go chronić, ale ten lód, żeby się nie rozmroził, mogę dać za ten lód. W ogóle kto mi pokrywkę ukradł? Ja nie mogę, nawet lodu nie można w tych czasach mrozić. Dobra, to jest genialny plan. Ogarnę coś na to wiadro, żeby przed słońcem zasła. Ja nie mogę. W tym jest mucha. Tam jest mucha. Dobra, ogarnę coś, żeby nie zamarzało. Nie, nie, właśnie, że ma zamarzać. Żeby się nie odmrażało. I będziemy się witać w czwartym dniu. Żegnam.